Cześć siemanko, z tej strony Maciek. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. Znaczy nie Minecraft, tylko... No nie grać, tylko będzie poradnik, jak zrobić potki. I muszę wyrzucić od was łapki i subskrypcje, no to dajcie łapkę i słupka i, i, i będzie git, będzie wtedy więcej filmów. Tutaj sobie z kolegą grałem na tym świecie. No i pokażę wam, jak zrobić potki. Oczywiście potrzebujemy... Co potrzebujemy? No właśnie, nie wiem. Nie no, dobra, żartuję. Już robię poradnik, to wiem, co robię. Potrzeba nam netherowych brodawek, złotych patyków z Blaze'a i ten. No każdy wie, jak to się robi, no to czekajcie. Tutaj zrobię. No i szybko tak. Potrzeb... Teraz zrobimy miksturę niewidzialności. Będzie nam potrzebna złota marchewka. Gdzie, gdzie była złota marchewka? Ha, tutaj. Ja... Ej, pomieszało mi się wszystko. Złota marchewka, gdzie była? Tutaj. Złota marchewka. Po, potrzeba będzie właśnie nam złota marchewka i to się chyba nazywa sfermentowane oko pająka. No. Pyk. A, no i oczywiście butelki. Ja nie mogę. Czego ja nie wziąłem butelek z wodą? Butelka z wodą. Ziup. Ziup, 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 ziup. Dajemy buteleczkę. A, i oczywiście blodawki. No i to się przepala. Przepala, przetapia? Ja, jak waszym zdaniem, bo ja nie wiem.
O, tutaj będą dwie rzeczy. Z samej marchewki można zrobić ten miksturę widzenia w ciemności. A z, ze złotej marchewki, znaczy ze złotej marchewki i można zrobić miksturę widzenia w ciemności. A jeszcze jak się doda y, oko pająka sfermentowane, to wy, wychodzi mikstura niewidzialności. Na końcu oczywiście sobie je wszystkie przetestujemy. Tutaj trzy potki zrobię. I to jest mikstura niewidzialności. Teraz będzie na, na siłę. Przetapiaj się szybciej. Pospolita mikstura? Co to? O nie, popsułem butelkę z wodą. Czemu? Nieważne. Naprawdę nieważne. Niedługo jeszcze zamierzam zrobić poradnik, jak, zro... jak przywołać command blocka. Command blocka, czy jak zwał, tak zwał. To będzie mikstura na siłę. To jest mikstura na siłę. No i teraz jeszcze mikstura na szybkie bieganie. To trzeba cukier. Cukier. Gdzie był cukier? I cukier. Cukier. A, to jest ta popsuta. Pyk, pyk. To będzie potka na szybkie bieganie. Na szybkie bieganie.
Powiem, że to się przydaje. Yy, nie trzeba cheatować albo czegoś. Yy, no, no po prostu nie trzeba cheatować ani nic, jak się nie ma konia na przykład, a trzeba daleko dobiec. No to włączę sobie survivala. Przetrwanie. No i to jest mikstura szybkości. I teraz szybciej biegamy. A mleko mogłem sobie wziąć. Czekajcie, jeszcze tutaj mleko sobie wezmę i trzeba wziąć jeszcze jakieś jajko, bo jak wam pokażę miksturkę na siłę. I wezmę drewniany mieczyk. I pokażę wam bez efektu, a z efektem. No to to jest na szybkie bieganie. To jest na siłę. Mikstura niewidzialności. To jest mleczko. I tutaj nie widać nas. Ja gram akurat na telefonie, to tego nie można tak zobaczyć, ale no patrzcie, jestem niewidzialny. Uwierzcie mi. I tu jeszcze teraz ta mikstura siły. Dobra. Nieważne, że to jest tutaj spawnuj konia. No dobra. Koniku, sorry. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na sześć uderzeń. Jak się ten wypije to. A czekajcie, mleczko nie nakładało. No i teraz spawnujemy konia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No o jeden mniej, no ale no zawsze coś. To na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Nie zapominajcie o subskrypcji kanału. No to na razie, cześć!